Dzień dobry Państwu, albo dobry wieczór, guten Tag slash guten Abend. Akurat dzisiaj nagrywam dosyć późną porą, więc myślę, że przystoi mi przywitać się też w ten sposób. Co dzisiaj? W dzisiejszym odcinku zdecydowałam się na taką opowieść o zabarwieniu, powiedzmy to, seniorsko-biznesowym. Postanowiłam podjąć temat, bo zafascynował mnie pewien pomysł na biznes, który ma miejsce w Niemczech. I tutaj przyznaję, że celowo nie zrobiłam rozeznania, czy Polska też ma w swojej ofercie coś takiego, co nazywa się Entrümpelung. Więc od razu uprzedzam, że zachęcam do dyskusji w komentarzach. Jeśli coś Wam na ten temat wiadomo, to myślę, że możemy wspólnie jakoś podjąć ten temat. Entrümpelung przetłumaczylibyśmy jako odgruzowanie, usunięcie gratów. A dosłownie, gdybym miała przedstawić tę profesję, to chodzi o sprzątanie mieszkań po właścicielach, którzy są już na przykład w domu starców albo po prostu opuścili lokum dożywotnio z jakiegoś tam powodu. No ale najczęściej jest to odgruzowanie czy tam sprzątanie po prostu po czyjejś śmierci. Sprzątanie po takim odejściu właścicieli albo osób wynajmujących, bądź lokatorów mieszkań socjalnych. To jest też taki temat, który się trochę łączy z moim odcinkiem o mieszkaniach, bo jak wiecie już pewnie w Niemczech w dużej mierze mieszkania się wynajmuje, a nie kupuje. Więc jak ktoś odchodzi, umiera, to zaczyna tykać, można tak powiedzieć, zegar, żeby kolejna osoba mogła się jak najszybciej wprowadzić. No i tutaj właśnie wchodzi Entrumpla. Ten cały biznes polega na tym, że ekipa, nazwijmy to już, ekipa sprzątająca albo może odgruzowująca, no bo w sumie to nie wiem, jakoś tak inaczej określić można tę profesję, ma za zadanie uprzątnąć takie mieszkanie, ale w ramach takiego sprzątania wynajduje różne skarby i te skarby później może spieniężyć. W reportażu, który znajdziecie w źródłach, linkuję go w opisie odcinka, obserwujemy proces odgruzowania mieszkania po 40 latach czyjegoś życia. Myślę, że nie trudno sobie wyobrazić, w jakim to mieszkanie jest stanie, jak wiele rzeczy i różnych cudów <laughs> udało się przez ten czas nagromadzić. I pani, która jest w duecie ze swoim partnerem albo mężem, oni założyli właśnie taki biznes, mówi takie poruszające zdanie, że pracujesz całe życie, żeby coś sobie zapewnić i coś zbudować, a potem wchodzimy my i to wszystko znika w ciągu zaledwie kilku godzin. Trudno się z tym nie zgodzić i myślę, że to jest jednak Profesja, która może w jakimś sensie wzbudzać dosyć mieszane uczucia, może nawet takie trochę etyczne. Natomiast ja nie chciałabym zajmować tutaj jakiejś żadnej pozycji oceniającej, bo rozumiem też, z czym wiąże się ogarnięcie takiej przestrzeni, a często jest to odgruzowanie mieszkań osób, które nie mają w ogóle bliskich, więc nie ma po prostu komu wykonać takiej pracy. Podczas takiego odgruzowywania, Entrümpelung, przypomnę, następuje oczywiście selekcja rzeczy. No i część z tych rzeczy trafia do śmietnika, o śmietnikach za chwilę, a część na rynek do sprzedaży. No i tutaj wchodzi cała historia ocenienia takiej wartości. Albo osoby odgruzowujące mają już na tyle doświadczenie, że są w stanie stwierdzić, ile dany przedmiot jest wart, ale są też firmy oczywiście specjalizujące się w wycenach wartości, na przykład, no nie wiem, antyków, bo to się często oczywiście zdarza. No i tutaj w zależności od tego, z jaką wartością mamy do czynienia, no to część takich znalezisk może trafić nawet do domów aukcyjnych. Pozostałe natomiast wartościowe, ale mniej, trafiają albo do domów odgruzowywaczy, bo oni są często pasjonatami takich właśnie zdobyczy, no albo po prostu na Flohmarkt, czyli na pchli targi, tam wpadają w obieg i, jakbyśmy to powiedzieli, dostają drugie życie. Co do śmieci. Do śmieci trafiają najczęściej duże gabaryty, takie jak, nie wiem, kanapa, materac, no takie elementy, których właściwie nie da się już w żaden sposób zrewitalizować i rzeczywiście muszą trafić na wysypisko. I ten temat śmieci i sortowania śmieci, ja osobiście jeszcze przed tym czasem, kiedy zainteresowałam się w ogóle językiem i kulturą Niemiec, bardzo łączyłam właśnie z Zachodem, że tam jest dosyć duży nacisk na selekcję i na segregację. No więc jak się pewnie domyślacie, to podczas takiego spotkania jest oczywiście tych śmieci bardzo wiele. No i niestety odgruzowywacze muszą na bieżąco dzielić te wszystkie stanowiska na różne sekcje, później odwozić je do odpowiednich zsypów i ponosić koszty. Więc zabawa polega na tym, że całość tej operacji musi się na koniec dnia kalkulować finansowo. Wiadomo, więc wchodzą wyliczenia, minus, plus, sprzedaż i tak dalej. No i albo takie zlecenie biorą, albo po prostu nie, ponieważ są to na przykład nieopłacalne. Elementy trudne w mojej osobistej ocenie to są te wszystkie o zabarwieniu takim mocno sentymentalnym i osobistym, jak na przykład listy, albumy ze wspomnieniami, zdjęcia. I mnie to jakoś bardzo porusza, ponieważ to jest czyjaś historia zobrazowana, to jest czyjeś życie, czyjaś opowieść. Natomiast tak przyziemnie patrząc, to też nie mam odpowiedzi na to, co można z takimi rzeczami innego zrobić, niż rzeczywiście albo wyrzucić, albo spalić. W momencie, kiedy nie ma kogoś, kto chciałby taką historię wziąć pod swój dach i ją, no nie wiem, kontynuować poprzez na przykład szacunek do osoby, którą znał.
No i to właśnie myślę, że otwiera jakąś taką, no powiedzmy względnie etyczną debatę, którą tutaj zostawiam już bez dalszego komentarza. W tym reportażu na jednym z kadrów widać na przykład takie produkty, które nazwałabym produktami zupełnie nowymi, produkty nieotwarte. Na przykład butelki wina albo szampana. I dla mnie to jest taki moment bardzo refleksyjny w tym reportażu, ponieważ wydaje mi się, że prawie każdy z nas ma w domu coś takiego, co odkłada na jakąś super specjalną okazję, na jakąś niesamowitą celebrację. Moja mama na przykład opowiadała mi historię pampersa, jednego pampersa, którego dostała kiedyś, kiedyś lata temu, oczywiście jak ja i moja siostra byłyśmy bardzo małe, od swojej koleżanki. Oczywiście wspomnę, że to były czasy pieluch tetrowych, tak dla jasności, więc pamperów w ogóle nie było do kupienia. No i ona trzymała tego jednego pampera na awaryjną godzinę. Zawsze miała go przy sobie i przy każdej awaryjnej sytuacji decydowała się, że ona nie jest jeszcze na tyle awaryjna, żeby go użyć, no i na pewno przyjdzie jeszcze jakaś kolejna, jeszcze bardziej ekstremalna i on się wtedy przyda. No i finał jest oczywiście taki, że my wyrosłyśmy z pieluch, a pamper trafił do śmieci. Więc zostawiłabym to tutaj jako taką refleksyjną nić już do indywidualnych rozważań nad ewentualnym odkładaniem właśnie takich rzeczy na kiedyś. W tym samym reportażu pojawiają się też oszczędności. Oszczędności, które najczęściej są pochowane w gotówce, czy są na przykład ulokowane w biżuterii i to gdzieś ma powiedzmy jakiś taki swój schron pod tak zwanym tapczanem. I to są dosyć logicznego względu elementy, które najszybciej dają zysk w tym biznesie. Natomiast z tego, co widzę, to ci odgruzowywacze wiedzą o tym, że zanim dane mieszkanie idzie tak jakby, no, chciałam powiedzieć pod nóż, ale no nie, idzie jakby w ich ręce do sprzątnięcia, no to przeczesują to mieszkanie, czy właśnie nie ma w nim jakichś takich wartościowych rzeczy, które mogą wziąć i są to rzeczywiście albo pieniądze, albo biżuteria. No i dopiero po takim wstępnym przeczesaniu tego miejsca wpuszczają ekipę. I tutaj taka dosyć ważna rzecz, bo na początku wydawało mi się, że to jest biznes, który powstał tylko dla osób, które odchodzą w samotności, które nie mają rodziny, która mogłaby zająć się właśnie tym całym ogarnianiem ich mieszkań, ich rzeczy po śmierci. Ale byłam w błędzie, ponieważ okazuje się, że to jest biznes, z którego korzystają rodziny pełne. Rodziny, które po stracie zostają z takim mieszkaniem i z takim, to się chyba nazywa majątek ruchomy, i one po prostu rzeczywiście nie wiedzą, co mają z tym zrobić. Tutaj polecam Wam też fragmenty z drugiego reportażu. Od razu wspomnę, że to są reportaże, więc ciężko będzie, jeśli nie włada się na pewnym poziomie językiem, ale myślę, że YouTube tam jakieś daje opcje przygotowanych napisów przez AI, więc można, no zresztą myślę, że można kontekstowo coś tam z tego wyczytać. Ale właśnie w tym drugim reportażu przygotowanym przez CDF wypowiada się kobieta, która właśnie zamówiła taką usługę do domu po śmierci swojej babci. Więc no kompletnie historia, gdzie jest rodzina, jest kontynuacja i ona mogłaby się tym zająć. No i pada tam właśnie taki tekst, że ona ma mieszane uczucia i wręcz wyrzuty sumienia, ale też jednocześnie nie wie kompletnie, co ma z tym wszystkim zrobić. I łącznie z tym, że na nagraniu jest takie ujęcie, jak ten pan odgruzowywacz wchodzi do niej do domu, do domu zmarłej babci, no i ona go wita słowami: przyszedł mój wybawca. Chwilę później rzuca też taką, no dosyć dziwną właściwie rzecz i mówi, że ona koniec końców chce zburzyć ten dom, żeby nie mieć miejsca, które generuje wspomnienia. Ja nie chcę oceniać w żaden sposób radzenia sobie ze stratą bliskiej osoby, ale napomknę tylko, że możliwe, że niebawem będę miała dla Was taką odcinkową niespodziankę w tym temacie i nieco więcej będę mogła tutaj nakreślić, no ale na razie powiedzmy, że buduję suspens i nie zdradzę więcej. Wracając jednak do tematu. Z rzeczy takich wyjątkowych, które dla mnie w jakiejś takiej estetycznej formie są wspaniałe, jeśli chodzi o te odgruzowywanie, wymieniłabym porcelanę. Oczywiście te wszystkie serwisy kawowe, zastawy i tak dalej. To są takie rzeczy często przekazywane z pokolenia na pokolenie. Ja na przykład w domu mam zastawy, które były kiedyś prezentem ślubnym, na przykład dla moich dziadków, potem na przykład kolejny zestaw dla moich rodziców. No, przepiękne, wartościowe właściwie pod każdym względem, no, filiżanki, dzbanki i tak dalej. Ale też właśnie gościu, który prowadzi taki biznes, uzbierał całą ścianę winyli, więc myślę, że wartościowych elementów naprawdę, no, dla takich koneserów muzyki i nazwijmy to jakiegoś old schoolu, to no, bardzo takie ciekawe zdobycze, ale też ma szyldy różne, jakieś neony, automaty na fajki, takie wiecie, sprzed kilkudziesięciu lat. No, takie wydaje mi się to dosyć ciekawe. Ja myślę, że trzeba lubić takie produkty, produkty z duszą, żeby się w ogóle zdecydować na tego typu pracę. Można powiedzieć, że ten materiał ogląda się dosyć trudno, jeśli ma się jakiś poziom wrażliwości, no bo to są praktycznie czyjeś całe życie, jakieś historie, jakieś pamiątki. Ja pamiętam na takiej grupie, która się nazywa Uwaga, śmieciarka jedzie, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli tego nie znacie, to to jest, właściwie gromadzą się tam ludzie, którzy mają różne rzeczy do oddaży i można, nie wiem, komuś przestał pasować fotel i wystawiają na śmieciarkę, kto pierwszy, ten lepszy. I pamiętam taką historię, jak dziewczyna wrzuciła zdjęcie kontenerów stojących pod jakimś tam blokiem na warszawskiej Pradze. Kontenerów pełnych właśnie zdjęć, jakichś obrazów, takich, wiecie, no oprawionych w ramki wspomnień, jakichś pamiątek komunijnych, myślę, że sprzed 80-90 lat.
I ona skomentowała to: ludzie, jedźcie tam, bo to jest czyjeś całe życie. Ja pamiętam, że mnie to strasznie poruszyło i trochę odnajduję jakby podobny motyw w tym biznesie i w tych właśnie reportażach, które oglądałam. No ale jednocześnie nie widzę jakiegoś sensownego rozwiązania, bo zachowywanie cały czas czyjejś własności i przekazywanie to jakby kolejnemu pokoleniu w tym gabarycie, no bo wiadomo, jedni mają więcej, inni mniej, no to generuje to, że to kolejne pokolenie ma na przykład 2 razy i dokłada jeszcze swoje i tak dalej, i tak dalej. No i ta pętla nie miałaby po prostu końca, więc znajduję takie racjonalne uzasadnienie dla, nazwijmy to, utylizacji tego typu rzeczy, ale gdzieś tam porusza to moje serce, że no jednak jest to dosyć taki wrażliwy obszar. Ja z różnych powodów nie skorzystałabym z takiej usługi, nie nadawałabym się też do tego typu pracy, mimo że rzeczywiście mam dosyć duże poszanowanie dla rzeczy z przeszłości. No ale mam jakby za dużo jakichś tam tańczących w sobie emocji, więc absolutnie nie. Ale jak słuchałam wypowiedzi tych osób pracujących właśnie jako Entrumpla, to oni twierdzą, że im daje ta praca radość. Argumentują to w ten sposób, że to jest trochę poznawanie czyjejś historii poprzez opowieść, którą niosą przedmioty. Każda z tych historii jest inna, ciekawa. To jest też trochę porównywane do takiego właśnie odkrywania skarbów. Pochyliłam się nad tym tematem głównie dlatego, że sama przeszłam proces straty bliskiej osoby, której dom nadal stoi, nadal jest pełen. I jakoś zafascynowało mnie to w ogóle, czym wypełnione są właśnie takie mieszkania i takie domy. I w tych reportażach można zobaczyć no właśnie ogrom, ogrom takiego... I z jednej strony można by uznać, że to jest właśnie jakieś takie zbieractwo i bezsensowna ilość rzeczy. Z drugiej właśnie to, co odnajdują ci odgruzowywacze, no wydaje mi się też takie bardzo piękne i też kulturowo piękne, bo są to na przykład obrazy, jakieś dywany perskie, no te wszystkie, wiecie, figurki, tam jakaś babka znalazła popiersie orła, lalki porcelanowe. Ja też nie wiem, co Niemcy mają w ogóle z tymi porcelanowymi lalkami, bo to już też kolejny raz widzę i też Momi kiedyś opowiadała taką historię o lalkach. Więc może któregoś pięknego dnia to zgłębię. No, w każdym razie cuda, cuda na kiju są w takich mieszkaniach. One są pełne, pełne wszystkiego. Z nieco innych powódek, ale no jednak w podobnym procesie działa tak zwane Nachlasspflege. I to jest coś podobnego, tylko że to jest nadane z miasta. To są pracownicy socjalni, jeśli dobrze rozumiem.
I oni zajmują się oczyszczaniem takich przestrzeni po ludziach zmarłych samotnie, bez rodzin, bez testamentu, bez pozostawienia właściwie żadnej woli. Natomiast do nich należy głównie zajęcie się na przykład sortowaniem dokumentów. Oni wynajdują też rzeczy wartościowe, natomiast z tytułu tego, że oni są pracownikami urzędu i pracują po prostu na pensję, to ich nie interesuje zysk z tych rzeczy. Ten zysk później poprzez różne aukcje, ponieważ te produkty są wyceniane, później licytowane, najczęściej przeznaczony jest na pokrywanie kosztów na przykład pochówku, jakichś tam formalności. To się oczywiście dzieje wszystko z tytułu tego, że dana jednostka nie ma bliskich, którzy się tym zajmą, nie ma z kim w ogóle podjąć takiego tematu, no i też nie pozostawiła, tak jak wspomniałam, żadnego testamentu i żadnej woli, więc trzeba w jakiś sposób ten cały temat, że tak powiem, ogarnąć. Też wrzucam źródło do takiego dokumentu, do ewentualnego podejrzenia. On nie jest jakoś tam super fascynujący. Tam jeden jest taki fragment, jak ona opowiada o facecie, który skoczył z pierwszego piętra z plecakiem z monetami i ten plecak miał go obciążyć, no w ogóle jakaś abstrakcyjna historia. I ona właśnie po nim musiała posprzątać taką przestrzeń, ponieważ żaden członek rodziny się po prostu nie zgłosił. I chociaż ta ostatnia historia wskazywałaby na zróżnicowanie wieku takich osób, że mamy powiedzmy jakiegoś młodszego gościa, który niestety odebrał sobie życie, to z tego co wiem, jednak znaczna większość takich zleceń tyczy się właśnie osób starszych, seniorów, osób, które są już właśnie w różnych ośrodkach albo po prostu, tak jak wspomniałam, zmarły. Z osobami starszymi, w ogóle o seniorach też chciałam kiedyś odcinek zrobić, ale może na razie nie. Z osobami starszymi pracowała tak w ogóle Mo jako opiekunka i pomieszkiwała tam na różnych dystansach u nich, pomagając w takim codziennym życiu. To jest dosyć popularna profesja akurat dla Polek, które wyjeżdżają tam do pracy. Niemki natomiast często wyjeżdżają do Szwajcarii albo do Stanów. No i z jej ust znam w ogóle wiele takich opowieści też. Ja się dowiedziałam właściwie przypadkiem o tej całej sferze odgruzowywania, ponieważ ona kiedyś właśnie przedstawiała mi taką, nazwijmy to witrynkę u babci, którą się opiekowała, opowiadając mi właśnie o tym, jaka to jest firma, bo to gdzieś tam się powiedzmy jakoś interesujemy obie tym tematem. No i przepiękny taki serwis herbaciany. I właśnie przy tej okazji ona mi opowiedziała o tym, że jak przyjdzie taki czas, to prawdopodobnie ten serwis trafi na aukcję albo do jakiegoś antykwariatu. Ciekawa jestem waszej opinii.
jeśli chodzi o ten rodzaj biznesu. No, tak jak ja wspomniałam, ja mam gdzieś tam powiedzmy mieszane uczucia, ale też jestem w stanie zrozumieć, że dla wielu taka usługa jest po prostu zbawienna i rozwiązuje wiele pozornie nierozwiązywalnych kwestii. I z takim to tematem Was dzisiaj zostawiam w ten styczniowy dzień, dzień wieczór. Dziękuję Wam bardzo za odsłuch, no i co? I do usłyszenia niebawem. Tschüss!